Mi się wydaje, że to jest kleń. To jest kleń na rekord Polski. To jest kleń większy od Piotrka Klenia z Kry.
Nie no, ale moim zdaniem jedzie jak brzana, jak nic. 7-8 kg brzana.
Ty no powiem ci tak, mój szczupak 9,6.
Moim zdaniem kapota
Kapota? Stary, no jak to jest szczupak? Jak to jest szczupak, to ma ze 194. Bo mój 96 to go wyszedł w pół sekundy, nie? Czekaj, ściągaj dryfkotwę, płyniemy do niego, ty. Ściągaj dryfkotwę, płyniemy do niego. <laughs> Jak się czujesz, przyszły rekordzista Polski? No widzę, stary, że ciągło zaraz. Do tyłu, do tyłu! Puść już, puść już, puść już. Puść już, puść. Dobra. Dobra, i teraz do przodu, dawaj.
Dawaj ją!
Ma? Nie!
Siemano mordy, witam was dzisiaj z magazynu Pleciony. Chwilkę mnie nie było, w ostatnim materiale widzieliście, co się ze mną stało. Zostałem ukąszony na całym ciele, miałem ponad 100 ukąszeń. Zobaczcie jeszcze tutaj, widzicie, to jest 2 tygodnie temu. Zobaczcie, jakie brzydkie rany, trzeba uważać. I zobaczcie, brzuch mi już wciągnęło. Wtedy miałem taki brzuch, ja może jeszcze pokażę teraz, jak kto nie oglądał, to zapraszam do materiału. Czy tu widać coś? Widać. Tak to wyglądało, no okropnie. 48 ukąszeń na samym brzuchu, na całym ciele ponad 100 ukąszeń i po prostu w nocy dostałem jakiegoś od tego uczulenia, wybiło mi bebzon, po prostu bebzon miałem taki, jakbym ważył ponad 100 kg. No i 2 tygodnie z tego wychodziłem, no koszmar, także uważajcie, jak jesteście nad wodą, liczcie ukąszenia, bo nie można przekroczyć 100 ukąszeń na całym ciele, bo wtedy dostajecie uczulenia, a tego nie polecam. Dzisiaj dla Was mamy nie lada gratki, więc zapraszam Was na magazyn, bo dawno Was tutaj nie było. Jesteśmy, jak widzicie, na hali przyjęć. Jest teraz sezon urlopowy, więc naszego tutaj głównego człowieka od przyjęć nie ma, ale są tam zastępstwa. Jak widzicie, jest tego tutaj no sporo. Jesteśmy zaspokojeni, jest Tomasz Żaroń, mistrz Europy, nawet pomaga
Dobry, dobry.
Żółwik, kurwa.
nam tutaj nadrobić ten cały bajzel. No to ruszamy, słuchajcie, żeby dalej nie przedłużać, ja sobie podjadę, żeby po prostu to szybciej szło. Pełna moc, jedziemy! Uuu! Ruszamy tutaj, przyjeżdżamy do naszych tutaj wspaniałych nowości, bo to jest to, na co wielu z Was naprawdę długi czas czekało. Zobaczcie, dostaliśmy kilka paczuszek, także bardzo limitowany towar. Zobaczcie, co tu jest w tych pudełkach. mpp2 90 gramów wyrzutu, mpp2 30 gramów wyrzutu i Black Savage do gramów 32. Może zaczniemy od Black Savage'a, to jest Specjalnie pod Kacpra tak naprawdę ściągany kij. Może Kacper, dwa słowa. Sam na niego łowisz na co dzień.
Tak, łowię na ten kij na co dzień. Wyjechała ładna ryba, co zresztą mogliście zobaczyć na filmie z Wilgi. Tołpyga ponadmetrowa, no tam metr z lekkim, tam 103 miała, ale myślę, że fajna rybka. Można większość holu obejrzeć na tym filmie. Wędka pięknie pracowała, żadnych problemów.
To jest jakiej długości kij?
To jest 2,31.
Do 32 gramów. 9,32, taka nietypowa gramatura, ale bardzo sobie to ludzie upodobali, nasi klienci. No i w tym Kacper, pokażmy, jak ona się gnie. Do czego w ogóle głównie używasz tego kija, powiedz Kacper?
Znaczy ja to jestem szczupakowiec, ale myślę, że sandaczem też.
Czy to jest typowy kij szczupakowo-sandaczowy, tak? Taki uniwersal, który też z większym okoniem sobie, że tak powiem, poradzi.
Tak.
Więc jak potrzebuję uniwersala, obrotówki, gumki, bardzo ładny design. To, co się podobało wielu ludziom, to ten czarny taki mat. Teraz mamy, zastąpił go zielony mat. I wiele osób sobie narzeka na zielony mat, prawda?
No tak. No to.
Wolą czarny, więc dla nich jest czarny, moro też w korku, ładny.
Ogólnie dużo osób o tą wędkę pytało, dlatego
Tak, dlatego żeśmy ją sprowadzili. Jest ona tutaj dla Was. Jak również wędka 2,74 10,30. To jest ulubiona wędka naszych klientów. To był hit sprzedaży zeszłorocznej. Wiele osób pisało, prosiło, sprowadźcie ją, na live'ach pisało. Zrobiliśmy to.
taki rzeczny kij typowy.
To jest typowy rzeczny kij. Ludzie łowią na to sandacze, łowią na to bolenie, łowią na to szczupaki. Czyli kolejna wędka uniwersalna. Jaki z tego wniosek? Klienci lubią uniwersalne wędki. Kupujesz raz, łowisz każdą rybę.
Nie trzeba nosić całego 15 wędek ze sobą, tylko jak idziemy, prawda,
No to w takim razie, czy to też jest uniwersal? To jest moja wędka. To jest wędka, którą ja łowiłem bardzo dużo w zeszłym sezonie. To jest wędka mpp2 do gramów 90. To jest kij, który tutaj można dosyć przeciążać, przynajmniej jeszcze 20-25 gramów można mu dołożyć, ale pomimo grubego dolnika bardzo ładnie pracuje pod rybkami. Nawet takimi rybkami, słuchajcie, już powyżej 70 cm. Zobaczcie, patrzcie, jak on się ładnie gnie. To jest, tak będziesz pod 70 pracował, nie? O, on naprawdę fajnie pracuje, także jak metrówa, to już naprawdę daje na nim popalić. To jest długi kijek, bo to jest 2,59 długości, więc dostarcza dużo, dużo frajdy po prostu. No i przede wszystkim te kije dlaczego są popularne? Bo są tanie.
są niedrogie.
Dokładnie, Kasper, no wszystko wiesz, Kasper pracuje z klientami, więc wam najlepiej o tym może powiedzieć, ale że są niedrogie, to jedno, ale co drugie, to że my jeszcze teraz do końca tygodnia, to mam taką adnotację, słuchajcie, do 16 sierpnia, tak? Minus 15% dla pierwszych klientów, którzy to kupią na kod mpp2. Czyli kupujecie sobie, nieważne czy Black Savage'a, czy mpp2, dodajcie do koszyka, macie od tych kij jeszcze 15%. To jest tylko do 16, ale jeszcze 15% też przedłużamy ten kod, bo wiele osób się spóźniło, nie zauważyło, pisało, że chciałoby te rzeczy kupić, więc okej, specjalnie na waszą prośbę, czyli wszystko na waszą prośbę. Przedłużamy tą promocję, czyli WPD, zapamiętajcie, WPD, czyli Wiley, tu mamy Wileya. Jakby ktoś chciał kupić sobie okulary z superpolaryzacją Captivate, to zapraszamy na Wileya 15 oczek. Jakby ktoś chciał kupić jakiś kołowrotek Pena, jakąś wędkę Pena, nieobjętą promocję, na przykład nowego Clasha, dwójeczkę, nowego Battla, trójeczkę, na to jest 15 aż oczek. I również zobaczcie na takie zestawiki, czyli D, czyli Deeper, zestaw za 150 zł plus Deeper Chirp, minus 15% od tego, albo latareczka, najnowszy Deeper, również minus 15% od tego. A to jeszcze nie wszystko, słuchajcie, bo o to też wiele osób prosiło, narzekało. To chyba taka najważniejsza zmiana, ona trochę dłużej u nas potrwa, bo aż do końca miesiąca, słuchajcie, ruszamy z darmową wysyłką od 300 zł. Także w końcu możecie sobie jakieś tam drobne zakupy zrobić i jak wiele z Was mówiło, że nie będzie Was to bolało, że musicie za wysyłkę płacić, czy możecie sobie jakąś dodatkową gumkę dokupić. Więc wydaje mi się, że dzisiaj bardzo dużo rzeczy dla Was zrobiliśmy, dlatego macie czas do 16 albo do końca miesiąca. Korzystajcie, bo nie wiem, czy później, jak znowu będą takie prośby, czy we wrześniu, wiecie jak to jest wrzesień, znowu będzie pandemia, zamkną nas, wszyscy ruszą nad wodę, bum, eksploduje sprzedaż i ja nie wiem, czy będziemy wtedy mieli czas po prostu, żeby coś jeszcze dla Was przygotować, więc korzystajcie, żeby nie było narzekania i pamiętajcie, uważajcie, żeby nie przekroczyć 100 ukąszeń na ciele, liczcie ukąszenia, bo później naprawdę będziecie mieli przechlapane najgorsze noce w moim życiu. Trzymajcie się.
Stop! Nie powiedzieliśmy o najważniejszym. Wiele osób zapomina, że dajemy gwarancję najniższej ceny. Czyli jak na przykład znajdziecie tą wędkę gdzieś taniej.
Co oczywiście nie będzie miało miejsca, bo jako jedyni mamy ją w sprzedaży, ale jeśli jakiś inny produkt, kto inny ma gdziekolwiek indziej taniej w innym sklepie, wysyłacie do nas linka, a my dajemy Wam za to lepszą cenę na ten produkt. Także trzymajcie się mordy i bawcie się życiem. Elo!
Ma!
Dawaj ją!
Ma? Je! Ja pier... Zoom!
Przypinamy do pyska.
Cicho.
No do pyska.
Tak, kameruje się kaper. O k***a, ona nie... Pokaż, jak wyglądasz po bukakę. O kur...
Co to gigant? Ale gigant!